To był niesamowity wieczór. Wieczór, który przejdzie do historii. Podczas koncertu przekazano symboliczne klucze do miasta, bo Zaniemyśl od stycznia jest już oficjalnie miastem.
Bardzo wzruszająca chwila, piękny wieczór, piękny wystrój, wspaniała muzyka, cudowni ludzie, piękna atmosfera. Taka noworoczna, ale świętujemy to, że od pierwszego stycznia Zaniemyśl jest miastem.
Podczas koncertu szczególnie wyróżniono troje wójtów, którzy zarządzali Zaniemyślem w poprzednich latach. Procedura, dzięki której Zaniemyśl stał się miastem, rozpoczęła się za kadencji Justyny Dąbrowskiej.
Zawsze, gdy są takie okrągłe rocznice, czy powstania, czy utraty praw miejskich, to zawsze się nasuwała nam taka myśl, a może by jednak Zaniemyśl jeszcze raz został miastem? I ta cała procedura, która zaczęła, została zapoczątkowana, żmudna procedura, e, która musiała się odbyć, że ona się zakończyła sukcesem, naprawdę bardzo mnie to cieszy.
Burmistrz Grzegorz Grala jest przekonany, że Zaniemyśl w kolejnych latach będzie rozwijał się i zwiększał swój potencjał. Tego samego zdania są również parlamentarzyści, którzy pojawili się na koncercie.
Ta formalna zmiana z wsi na miasto na pewno pomoże w pozyskiwaniu chociażby środków finansowych na rozwój tego miasta, a myślę także na inwestycje i też z punktu widzenia samych obywateli, myślę, mieszkanie w mieście jest bardziej nobilitujące, także myślę, że Zaniemyśl bardzo dużo na tym skorzysta.
Podobnego zdania są mieszkańcy Zaniemyśla.
Zawsze większe dofinansowanie może będzie na pewno, czyli będzie nam się lepiej żyło.
Dzięki temu, że Zaniemyśl stał się miastem, powiat średzki dołączył do grona nielicznych, w obrębie którego są dwa miasta.
To jest nowy bodziec, to jest na pewno powód do dumy, ale też powód do tego, żeby zakasać rękawy i tą tkankę miejską budować, tak żeby była jak najbardziej przyjazna dla mieszkańców tego nowego miasta. Ja sobie zażartuję i powiem, że teraz w powiecie mamy dwa i pół miasta, bo mamy dwa miasta takie z prawami miejskimi, no i to nowe miasto, które być może też kiedyś będzie miastem.
Włodarz Środy Wielkopolskiej zapewnia, że stolica powiatu będzie wspierać rozwój drugiego miasta w powiecie.
Fajnie będzie mieć kolegę w powiecie, kolegę burmistrza, ale tak naprawdę no, liczy się to, że Zaniemyśl zawsze był urokliwą miejscowością, bardzo dużo ludzi ze Środy, mieszkańców Środy odwiedzało Zaniemyśl i te przyjaźnie, które się tutaj nawiązały przez te wszystkie lata, one trwają cały czas i zakładam, że będą trwały, a mieszkańcy Środy znajdą tutaj no, zawsze ciepłe przyjęcie.
Podczas koncertu noworocznego w Zaniemyślu wystąpili w blasku tysiąca świec światowej sławy muzycy zespół Vioci Violini. Na koncercie pojawiło się ponad pół tysiąca osób.